Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, Ekstrafelgi kropka p l, Staffa, Carbontech, Chakram, samochodowe instalacje B R C, dwa B Rally, Autoracing kropka p l, Rally myślnik tech kropka p l, Bezpieczne zbiorniki A T L.
Grosar.
Marcin, przed tobą chyba najcięższy wyścig tego sezonu i walka o tytuł wicemistrza Polski.
Też, ma, też mi się tak wydaje, że będzie najciężej. O, teraz jest jednak troszeczkę presji, bo muszę, muszę wygrać te, te dwa wyścigi, żeby, żeby powalczyć o ten tytuł. E, no i co, no, musi być maksimum atak, jak to się mówi, po prostu muszę cisnąć i spróbować wygrać.
W tamtym roku byłeś na tej trasie jako kibic, tym razem jako zawodnik. Powiedz mi z perspektywy kibica, jak to wygląda dla ciebie i czy to jest twoja przewaga?
E, jeśli chodzi to z perspektywy kibica, e, no na pewno coś to dało, bo przeszedłem się po całej trasie rok temu. E, zobaczyłem, jak to wygląda. Chociaż jeszcze i tak muszę się przejechać, żeby, żeby z perspektywy kierowcy zobaczyć tą trasę. No, ale więcej powiem po, po właśnie po przejazdach, bo, bo póki co.
W zasadzie można powiedzieć, jutro i pojutrze satysfakcjonuje cię tylko wygrana.
No tak, tak. W, w ten weekend tylko wygrana. Drugie miejsce nie będzie dobre, więc, więc po prostu muszę cisnąć ile wlezie i spróbować wygrać.
Sponsorem relacji była firma Chakram, koncesjoner marki B R C i właściciel sieci skupiającej tysiąc warsztatów montujących samochodowe instalacje gazowe w Polsce.